Dzień dobry, dzisiaj w ramach smartfonowej środy smart opaski. No przecież to jest oszustwo, to nie są smartfony. No ale bez smartfonu, moim zdaniem, bez smartfona. Bez smartfona. Te opaski bez smartfona są bez sensu, dlatego występują w smartfonowej środzie, a poza tym są smart. A poza tym są i koniec. Zaczynamy. Pierwsza rzecz, która rzuca się w oczy, to ekran. Ten jest jaśniejszy, mimo że jasność jest ustawiona na takim samym poziomie. Ale zacznijmy od tego. Xiaomi Mi Band 4 to całkiem wygodna opaska. To zapięcie mi się bardzo podoba. Sam pasek też jest spoko. Jedyny problem, jaki widzę, to taki, że za każdym razem, kiedy ładujecie Mi Banda, to musicie go wyjmować z tego paska. Z drugiej strony pasków do wyboru jest multum. Jak już wyjmiecie tę pastylkę z opaski, to to jest banalnie proste. Podłączacie to do USB i już. Jak często ładować? Producent twierdzi, że raz na 20 dni. Ja proponuję raz na kilka dni, ponieważ naładowanie tego od 0 do 100% zajmuje jakieś 2 godziny, a jak podłączycie to raz na kilka dni, to będziecie mieli 80 parę procent. Ile tu jest teraz? Nie wiem, czy tu zobaczycie, pewnie nie. Oczywiście, że nie zobaczycie. To musicie mi uwierzyć na słowo, że 72%. No to po kilku dniach będziecie mieli tam 82, 85. Podładujecie przez 15 minut i możecie z powrotem działać i o to w tym chodzi. I tak samo funkcjonuje to, ale trzeba powiedzieć wyraźnie, że Honor Band 4 ma troszkę słabszą baterię. Myślę, że o jakieś 15 do 20% krócej wytrzymuje ta bateria niż ta, co dla mnie nie robi absolutnie żadnej różnicy. Różnica jest natomiast w paskach. Na pewno spoko jest to, że nie trzeba ich odczepiać w momencie, kiedy chcemy podłączyć Honora do ładowania. Natomiast odczepienie samych pasków też nie jest super trudne, jak widzicie. Natomiast ten pasek jest mniej przyjemny w dotyku, bardziej gumowy, bardziej się odciska na dłoni. Gdybym miał powiedzieć, która opaska jest wygodniejsza, to zdecydowanie ta. Przejdźmy zatem do funkcji. Główny ekran to w zależności od tego, co sobie wybierzecie, ale z reguły godzina i liczba kroków, które zrobiliście. Tutaj możemy sterować muzyką. Teraz zauważycie różnicę. W Honorze zrobiłem więcej kroków niż w Mi Bandzie. Dlaczego? Otóż ta opaska, która jest wyżej na nadgarstku, liczy więcej kroków. Przez jakiś czas miałem Mi Banda wyżej i wtedy Mi Band liczył więcej kroków, ale nie to mieliśmy teraz sprawdzić, tylko mierzyć puls.
I rzeczywiście tak jest, że Honorowi zajmuje to więcej czasu, ale wyniki najczęściej są podobne. Potętnie przechodzimy do ćwiczeń i tutaj mamy 6 sportów do wyboru. Bieganie na zewnątrz, bieganie na bieżni, rower, chodzenie, ćwiczenia albo pływanie. Pogoda, no to wiadomo. Ja mam wszystko w języku angielskim, bo mam smartfon w języku angielskim ustawiony. No i powiadomienia. Różnica między Mi Bandem a Honorem jest taka, że tutaj pojawiają się kolorowe ikonki. W Honorze wygląda to gorzej. No to akurat powiadomienia z chińskich aplikacji same. No jest to gorsze. Da się oczywiście odczytać i wszystko gra, ale na Mi Bandzie jest ładniejsze. Pulsoksymetr. Pulsoksymetr. Nie będę Was oszukiwał, że wiem, czym jest pulsoksymetr z własnego doświadczenia. Przy kontroli tlenoterapii, w zaawansowanych chorobach układu oddechowego, monitorowaniu chorych z anemią, w medycynie sportowej, w badaniach wydolnościowych sportowców, na oddziałach noworodkowych, podczas zabiegów operacyjnych przeprowadzanych w znieczuleniu ogólnym, u pacjentów w śpiączce klinicznej, do rozpoznania niewydolności oddechowej wówczas, kiedy u chorego nie występują specyficzne objawy kliniczne. Moim zdaniem użyjecie tego raz, potem drugi raz, żeby pokazać kumplowi, a potem trzeci raz, żeby zrobić wrażenie na jakiejś dziewczynie słowem pulsyksometr, pulsoksymetr. Shit! NFC w tych opaskach to w ogóle temat na osobną rozmowę, bo była wersja NFC tego, która się błyskawicznie wyprzedała. Nie wiem, czy była wersja NFC tego, ale wersja NFC tego nie pozwalała płacić w Polsce, więc bez sensu. Jeżeli nie macie bardzo precyzyjnych planów do tego, jak NFC wykorzystać, to nie polecam. Dalej jest sen, potem jest trening, bieganie, bieganie na bieżni, chodzenie, chodzenie na bieżni, jeżdżenie na rowerze, jeżdżenie na rowerze stacjonarnym. A to wydaje mi się, że to nie jest rower. Wydaje mi się, że to są wiosła, w sensie ergometr. Pływanie w basenie i po prostu trening na siłowni prawdopodobnie. Dalej mamy Alipay, co jasno pokazuje, że jest to produkt przeznaczony dla Chińczyków. Aplikacje. Do Honora dedykowana jest Huawei Health, w której po pierwsze macie informacje o krokach. Jak widzicie, całkiem nieźle sobie radziłem z tymi krokami. Dalej jest informacja o treningach. Jak widzicie, testując tę opaskę, przepłynąłem raz 550 metrów, raz 575. Jak wejdziemy głębiej, to zauważymy, że tu jest dowolny, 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 ale gdzieś tutaj pływałem na plecach.
A tutaj pływałem żabką. Także pod tym kątem ta aplikacja całkiem nieźle ogarnia, ale jeżeli traktujecie pływanie jako swój trening, a nie tak jak ja, no to te wartości, które tutaj zobaczycie, są takie sobie. Z reguły trening powinien wyglądać tak, że się robi tam, nie wiem, 100 czy 200 metrów rozgrzewki, potem 8 razy 100, potem może 5 razy 200 i są przerwy między tymi seriami. Między każdym tak naprawdę dystansem są przerwy, więc aplikacja teoretycznie powinna Ci powiedzieć, w ile przepłynąłeś 50 metrów, a potem naliczyć odpoczynek. A tutaj liczy wszystko razem, czyli i czas płynięcia, i czas odpoczynku, ale i tak jest zadziwiająco dokładna ta aplikacja, jeżeli chodzi o mierzenie treningu pływackiego. Jeżeli natomiast chodzi o trening siłowy, no to to, co może być interesujące, to tętno. To znaczy wiecie, w jakich zakresach tętna pracowaliście. Ja na przykład okazuje się, że spalałem najwięcej tłuszczu. Zobaczmy, czy był jakiś trening, podczas którego się przemęczyłem. No nie. Dalej jest historia pulsu, tętna. Także widzimy, jak to się kształtowało na przestrzeni dnia, tygodnia, miesiąca i roku. A dalej, i to jest chyba najważniejsze, macie informacje dotyczące swojego snu. I te informacje są bardzo szczegółowe, podobno dlatego, że Huawei zaprojektował te aplikacje dla swoich droższych urządzeń. Tyle, że ta opaska nie mierzy tego zbyt dokładnie. Na przykład ostatnia noc. Nie zasnąłem o 22:30, tylko po 23:00. Natomiast od 22:30 opaska naliczała mi lekki sen. Rzeczywiście zauważyła, że obudziłem się w tym i w tym miejscu i że wstałem o godzinie 8:02. Natomiast sama jakość mojego snu była raczej beznadziejna. Głęboki sen tylko godzina 18, lekki sen aż 4 godziny i 8, REM 3:33. I to według tej aplikacji jest zdecydowanie za dużo. Powinienem mieć więcej snu głębokiego, a zdecydowanie mniej snu REM. Pogadajmy chwilę o śnie, bo sen jest super ważny. Jeżeli nie wiecie, jak ważny jest sen, to posłuchajcie tego typa. Facet na Uniwersytecie Berkeley w Kalifornii bada sen od 10 albo od 20 lat i ma niesamowite wyniki. Myślę, że trochę straszy też tych, którzy śpią mniej, ale warto zorientować się, dlaczego warto dużo spać i dlaczego sen jest dla nas istotny. Natomiast ta opaska nie daje zbyt wielu powodów do radości, nawet jeżeli śpicie dużo. Tutaj algorytm jest zdecydowanie mniej skomplikowany i kiedy budzisz się rano, jesteś zdecydowanie bardziej zadowolony, bo tutaj mam 67% jakość snu, a tutaj? A tutaj mam 92% i już zdecydowanie lepiej się czuję. Poza tym dużo więcej głębokiego snu, Nie ma też snu REM tutaj, jest po prostu lekki sen. I proszę, wczoraj też miałem 92%. I wcześniej miałem 91%, a wcześniej miałem 97%, a wcześniej miałem 95%, to ta aplikacja jest rewelacyjna. Jeżeli chodzi o układ całej aplikacji, to on wygląda zdecydowanie inaczej. Tutaj macie kroki, ale jak wejdziecie w to, to zobaczycie, ile zrobiliście kroków dzisiaj, ile spaliliście kalorii. Natomiast możecie się cofnąć do poprzednich dni i sprawdzić, jak to wyglądało. O, tutaj jak pocisnąłem. Raz byłem na basenie z tą opaską, w tym samym czasie zresztą, kiedy pływałem z Honor Bandem 5. No i tutaj pokazuje mi, jak długo pływałem, jakie miałem średnie tempo na 100 metrów, co jest bzdurą, bo to liczy razem z odpoczynkiem. I rozpoznaję też styl, którym pływałem głównie, ale pływałem też tu innymi stylami. I właściwie to wszystko, jeżeli chodzi o pływanie. Natomiast jeżeli chodzi o ćwiczenia, to trochę inaczej to wygląda, według mnie nieco mniej intuicyjnie na tej aplikacji niż na aplikacji Huawei'a. Jest za to bardzo rozbudowana informacja o tętnie, ponieważ obie opaski można ustawić w ten sposób, że mierzą tętno na bieżąco, to dowiadujecie się, jak wygląda rozkład waszego tętna i to każdego dnia. A co z bieganiem? No więc nie będę was oszukiwał, nie przepadam za bieganiem, ale znam kogoś, kto lubi.
No to ja używałem opaskę Mi Band 4 w sumie najczęściej na rowerze, ponieważ zastąpiła mi ona licznik rowerowy. Na opasce mam wszystkie najważniejsze informacje, jak dystans, średnia prędkość, aktualna prędkość, tętno, czas, jaki jestem na rowerze i liczbę spalonych kalorii też. Później to wszystko mam w aplikacji, więc już na drugiej wycieczce rowerowej pożegnałem się z moim licznikiem.
Ale to nie jest tak, że totalnie olałem bieganie. Konsultowałem sprawę biegania z ludźmi, którzy je uprawiają i którzy używają tych opasek. Ta opaska nie ma GPS-a, ta opaska też nie ma GPS-a, w związku z czym, jeżeli chcecie mierzyć trasę, po której biegniecie, no to musicie mieć w kieszeni smartfon, więc w sumie to trochę bez sensu, nie? Ceny. Można kupić w Polsce, można kupić w Chinach. Mi Band jest tańszy, za 32 dolary chyba, a w Polsce od 142 zł według moich informacji. Natomiast Honora za 45 dolarów widziałem w Chinach, a w Polsce za 159, ale generalnie bliżej 200. Jeżeli macie poprzednie modele, to mam nadzieję, że pokazałem wystarczająco dużo, żebyście wiedzieli, czy warto robić upgrade, czy nie. Moim zdaniem nie za bardzo. Którą z tych opasek bym wziął? Mimo wszystko Honora, żeby się wyróżniać. Podejrzewam, że ludzi mających Honora jest mniej. Ale jeżeli szukacie opaski od Xiaomi i macie inne produkty od Xiaomi, no to wiadomo, że lepsze, bo tańsze. To wszystko w tym odcinku. Może za tydzień wreszcie będzie smartfon. Ale to nie jest powiedziane. Dziękuję, to była Smartfonowa Środa. Na razie, cześć.
Bo w sumie to ja zupełnie zapomniałem, że my nie odsyłamy tego Chińczykom, więc możemy wam dać w konkursie, ale konkursy generalnie w internecie to jest rak, nie? Ludzie na przykład mówią, nie musicie nic zrobić, wystarczy tylko, że polubicie mój profil na Instagramie, profil jakiejś firmy na Instagramie, zasubskrybujecie, no come on, to jest bez sensu, nie? To jest kupowanie po prostu subów i followersów za jakieś 140-150 zł, to jest po prostu nie fair. W związku z czym mój konkurs będzie dużo prostszy, wystarczy, że umieścicie zdjęcie, na którym uprawiacie jakiś sport, może być to sport umiarkowany albo wątpliwy sport i otagujecie hashtag klawiaturpatch. Może być poprawnie, albo może być przez CZ niepoprawnie, to się zorientuje. Czyli oba tagi będą grały, no i wtedy jak ktoś nie wie, że jest ten konkurs, to się nie zorientuje, po prostu pomyśli, że chcecie, żebym zobaczył wasze zdjęcie. A no i żebym mógł je zobaczyć, no to musi być publiczne. Nie? I za tydzień powiem, kto wygrał. I jeżeli nie napiszecie, który chcecie, to dostaniecie taki, który ja będę chciał wam dać. Są tylko dwa, więc proszę, proszę bez pretensji potem, że ja nie dostałem, a dostał ktoś, kto... Najwidoczniej zdjęcie kogoś innego mi się bardziej podobało, bo to ja będę wybierał. Więc ja bym nie wystartował w takim konkursie, w którym ja jestem jurorem, ale no ja i tak nie mogę, bo jestem jurorem. Także powodzenia. No to cześć.